Ach ten Andy, ach, ach ten Andy. Ach ten Andy, ach, ach ten Andy.
Jestem Andy, numerant jakich mało. Wielki artysta w robieniu kawałów. Jeden mały dowcip i draka, o rany! I całe miasto krzyczy: ach ten Andy! Jestem mistrzem w robieniu dowcipów!
Ach ten Andy, ach, ach ten Andy.
W kawałach nie przebieram, bo artysta numerant!
Ach ten Andy, ach, ach ten Andy.
Ach, ten Andy. Yeti.
Pranie wcale nie jest takie nudne. Ogień w kajucie!
Gotowy!
Ech.
A, nic już nie ma. To koniec.
Jak to koniec? A te pojedyncze skarpetki przecież miały parę. Gdzie te skarpetki znikają?
Tu ich nie ma.
W takim razie praca wykonana.
Co teraz?
Teraz będziemy skakać po kanałach.
East Gackle. Wzorcowe, zwyczajne, spokojne miasteczko. Możecie mi wierzyć, tu nigdy nic się nie dzieje. I właśnie dlatego to urocze miejsce ma szansę zdobyć krajową nagrodę miasta roku.
Dlaczego wyłączyłeś? Coś kombinujesz.
Zwyczajne, ciche miasteczko, nic się nie dzieje i to ma być przykład dla całego kraju? Przecież to obraza. Nikt nie zauważył, że od lat wycinam genialne dowcipy?
Wygląda na to, że miasto czeka fala kawałów. I to dobrych.
Powiedziałbym świetnych. Musimy namieszać tylko jak.
Atak kosmitów? Nie, to już było. E, potwór w jeziorze? Zbyt skomplikowane.
Potwór z Loch Ness, gęś z East Gackle, a było.
Wielkolud z East Gackle? Albo krasnal z East Gackle?
Aha! Mam pewien pomysł. Idziemy! Musi tu gdzieś być. Mam! Stary strój z przedstawienia.
Małpia skóra?
Tak, Danny. Kostium małpy. Zrobimy super dowcip. Małe, nudne East Gackle okaże się schronieniem wielkiej stopy.
To Yeti?
Wystarczy, żeby Yeti pojawił się parę razy w mieście, a będziemy mieli ubaw aż po pachy.
E, tak, mogłoby być. Tylko ty się w to nie zmieścisz. O. No i? Jak wyglądam?
Jak prawdziwa małpa.
Zdaje mi się, że strój jest zapchlony.
A to mi nowina. No, ruszamy w miasto i przekonamy się, jak nudne małe East Gackle poradzi sobie z Yeti.
Świetnie, a teraz zdjęcia w ruchu. Pobiegaj trochę, Danny.
Aaaa! Halo, policja? Chciałem zgłosić, że jakaś kudłata małpa biega po lesie, drapie się po plecach.
Spójrz na te ślady, są realistyczne.
Tak, nawet nie przypuszczałem, że zostanę wielką stopą.
Co prawda mogłyby być większe.
Gratuluję, panie burmistrzu. Pana urocze miasteczko zyskało nominację w konkursie Miasto Roku.
Och, dziękuję, dziękuję bardzo.
Panie burmistrzu, proszę spojrzeć.
<laughs> Przepraszam na chwilę, mam ważne spotkanie z komendantem naszej policji.
Jasne, zaczekamy.
No, czy nie wygląda to na prawdziwe ślady Yeti?
Znam się trochę na małpach. Ślady wielkiej stopy czy Yeti musimy traktować poważnie.
Wielka stopa? Och, daj spokój, przecież to tylko stek bzdur, nie możecie dawać temu wiary.
A? Zdaje się, że musimy podkręcić atmosferę, a ci dziennikarze też się mogą przydać. Ha? W porządku, droga wolna. Idź i pokaż, co potrafisz.
No to lecę.
Tego jeszcze nie było. Jesteś genialny. Ej, uważaj! Denny, nic ci nie jest?
Nic, chyba nic.
Powinieneś coś zrobić.
Zrób mi zdjęcie, jak zjadam skarpetki.
Nie. Lepiej zabierz lewe skarpetki burmistrza, ale tylko lewe.
Rozumiem wasze zdenerwowanie, ale kradzieże skarpetek to odosobnione przypadki.
A skąd pan to wie?
Jako burmistrz tego miłego miasta mam wręcz obowiązek interesować się życiem wszystkich jego mieszkańców.
Jesteśmy w East Gackle. Wybuchła tu tajemnicza afera ze znikającymi skarpetkami. Skarpetki giną, a mieszkańcy się burzą. Czy to winowajca? Wielka stopa terroryzuje miasto. Do tej pory Yeti znaliśmy z opowieści, a jednak istnieje naprawdę.
Bez skarpetek nie ma życia! Bez skarpetek nie ma życia! Bez skarpetek! Nie mogę uwierzyć, że ten kawał tak się udał.
Czasami najlepsze są nieplanowane dowcipy.
Proszę, zachowajcie spokój. Nie ma żadnego porywacza skarpetek ani spisku wojskowych służb specjalnych. Nie ma żadnego Yeti ani żadnej skarpetkowej afery. Możecie mi wierzyć, wszystko jest tak jak zwykle.
Czy założył pan dzisiaj skarpetki?
Eee, ale jak mam rozumieć, założył?
Burmistrza to niespodzianka.
No tak. Czy mogę coś dla pani zrobić?
Mógłby pan przesunąć się na lewo?
O! Przeklęty Yeti ma moje skarpetki!
I co? Teraz pan wierzy w Yeti?
No jasne, i przysięgam, że na pewno złapię tę zuchwałą małpę i zwrócę mieszkańcom East Gackle ich skarpetki.
O! Kolejny atak Yeti nęka mieszkańców miasteczka East Gackle.
Musimy złapać to stworzenie. Wcale się nie dziwię, że ludzie się burzą. Zostali bez skarpetek.
Eee, to co mamy zrobić?
Przydałby się plan. Już chyba wiem, kto nam może pomóc złapać tę małpę. Słuchaj, Andy, znamy twoją skłonność do robienia dowcipów.
Znamy cię na wylot.
Przepraszam, ale ja...
Robiłeś już nie takie dowcipy.
Nie zapomnimy ich.
E, dzięki. To jest przepraszam, ale przecież nikomu nic się nie stało, a właściwie e, mogę iść?
Musisz nam pomóc, synu.
Co? Co takiego?
Ten potwór terroryzuje miasto i ośmiesza urząd waszego burmistrza. Mamy nadzieję, że go złapiesz.
Tego się nie spodziewałem. Złapię wielką stopę, ale pod jednym warunkiem.
Słucham cię.
Nie będę ukarany za żadne dowcipy, licząc od dzisiaj włącznie.
Później dopracujemy te szczegóły.
Muszę mieć worek skarpetek, latarkę, mleko czekoladowe, yy, dużą pizzę.
Wszystko jest w porządku. Pułapka już zastawiona. Zaczynamy.
Uważaj, tam coś biegnie. To, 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 to Yeti.
Andy? Zgłoś się, Andy.
Mam go! Przyszedł po skarpetki, schwytałem Yeti!
W telewizji był większy.
Nie Spank, fe! To znaczy nie wielka stopo!
Ojej, jeszcze jeden Yeti?
To nie jest żaden Yeti, tylko ten mały kumpel Andy'ego.
Więc to kolejny dowcip?
To był stary kawał z podmianą.
Pożałujecie tego obaj. Dobiorę wam się do skóry.
Ale mieliśmy układ, pamięta pan? Nie dostaniemy kary.
Burmistrz East Gackle zażegnał kryzys i schwytał kradnącego skarpetki stwora. Miasteczko odzyskało spokój i teraz w pełni zasługuje na miano miasta roku.
Ej! Zostało nam jeszcze ze trzysta worków skarpetek z całego miasta.
A nie zapomnijcie ich poskładać w pary, bo nosi się je po dwie.
O!
Opracowanie i udźwiękowienie wersji polskiej na zlecenie Fox Kids Studio Eurocom. Reżyseria Andrzej Precix. Dialogi Katarzyna Precix. Dźwięk i montaż Jacek Kacperek. Kierownictwo produkcji Marzena Wiśniewska. Udział wzięli Jacek Kopczyński, Jerzy Molga, Piotr Warszawski, Jacek Wolszczak, Krystyna Kozanecka, Józef Mika, Aleksandra Rojewska i inni. Piosenkę z tekstem Andrzeja Gmitrzuka śpiewali Jacek Kopczyński, Piotr Gogol, Michał Rudaś i Paweł Hartwig. Kierownictwo muzyczne Piotr Gogol.